Cześć nomadzi, zabieram Was w podróż z Chin do Laosu pociągiem. Nasza podróż zaczyna się w mieście Kunming, stolicy prowincji Yunnan, i jesteśmy już na stacji Kunming Południe, skąd odjeżdża nasz pociąg. Na szczęście jesteśmy przed czasem, bo musimy jeszcze przejść kontrolę. W Chinach, aby dostać się na stację kolejową, trzeba mieć ze sobą e, zarówno dokument tożsamości, jak i bilet. Inaczej w ogóle się nie dostaniemy na peron. Niestety nie można kogoś odprowadzić, pomóc mu z bagażem. Wszystko bardziej wygląda jak kontrola na lotnisku. I tak jest na każdej stacji kolejowej, niezależnie od tego, czy poruszamy się w obrębie kraju, czy też, jak w naszym przypadku, jedziemy za granicę. Już siedzimy na swoich miejscach. W pociągu są potrójne siedzenia i tutaj, gdzie my siedzimy, są podwójne. Jest całkiem sporo miejsca. Mogę wyciągnąć nogi. Stolik oczywiście. Można sobie popracować, ktoś ma ochotę. Jest też możliwość połączenia telefonu czy laptopa do prądu. Zgodnie z czasem ruszamy ze stacji Kunming Południe w stronę Laosu. Skoro się już rozsiadłam i krajobrazy zmieniają się za oknem, to opowiem Wam trochę o tej trasie kolejowej.
Transgraniczna linia kolejowa Chiny-Laos zwana jest na odcinku laotańskim Boten-Wientiane. Została oficjalnie uruchomiona trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Natomiast transgraniczne przewozy pasażerskie są możliwe od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I właśnie my z takiego przewozu korzystamy.
Kolej powstała w ramach większej inicjatywy pasa i szlaku, czyli Belt and Road Initiative, tak zwanego Nowego Jedwabnego Szlaku. Łączy stolicę Laosu, miasto Vientiane, z przejściem granicznym Boten-Mohan i dalej na odcinku chińskim z miastami Yuxi oraz Kunming. Finansowana została przez rządy Chin i Laosu, przy czym siedemdziesiąt procent kosztów pokryły Chiny. Łączny koszt budowy to około sześć miliardów dolarów. Budowa rozpoczęła się w grudniu dwa tysiące szesnastego roku, więc myślę, że tempo mieli niezłe. pięć lat i ponad czterysta kilometrów torów w samym Laosie. Budowa kolei była niełatwym zadaniem.
Po drodze jest bardzo, bardzo dużo tuneli, a to dlatego, że Laos jest wyjątkowo górzystym, wyżynnym krajem, szczególnie w północnej części, także tych tuneli i mostów trzeba było zbudować bardzo, bardzo dużo na tej trasie.
Na całej trasie o długości ponad tysiąca kilometrów Między Kunming a Vientiane jest aż sto siedemdziesiąt mostów i siedemdziesiąt dwa tunele. Przez prawie połowę trasy jedzie się właśnie w tunelu. Znacznym utrudnieniem podczas budowy było usuwanie bomb zrzuconych na Laos przez U S A w czasie wojny wietnamskiej. Na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych Amerykanie zrzucili na ten kraj ponad dwieście siedemdziesiąt milionów bomb kasetowych. Wciąż trwa ich rozbrajanie.
Przejdźmy się trochę po pociągu. Nie wszystkie miejsca są zajęte. Możliwe, że ludzie jeszcze będą wsiadać na kolejnych stacjach. Tutaj w końcu wagonu mamy miejsca na bagaże oczywiście. <laughs> Niewiele tego miejsca. Większość bagaży ląduje po obu stronach wagonu, na górze, ponad siedzeniami. Mamy też y, łazienkę. Wszystko jest czyste, jest ciepła, zimna woda, jest y, mydło i nawet ręczniki papierowe. Są też gniazdka, można sobie podłączyć jakieś urządzenie, no ale chyba nikt suszarki nie zabiera w taką podróż, nie wiem. Zajrzyjmy jeszcze do toalety, nikogo nie ma, dobra, wchodzimy. Dobra, toaleta jest bardzo mała, no ale jaka by miała być? Wszystkie oznaczenia są w języku chińskim oraz laotańskim i jeszcze po angielsku. Wszystkie pociągi na tej trasie wyposażone są w dyspenser gorącej wody, co jest bardzo wygodne, bo to zawsze dobrze się napić ciepłego napoju.
Cała trasa z Kunming do stolicy Laosu, Vientiane, zajmuje około dziesięć godzin. My jedziemy do Luang Prabang, więc będziemy jechać około siedem i pół godziny, wliczając w to czas potrzebny na przekroczenie granicy.
Dotarliśmy właśnie do przejścia granicznego Mohan-Boten. Niestety tutaj trzeba wysiąść z pociągu i pójść na kontroli granicznej. Czeka nas to po stronie chińskiej, potem za chwilę powtórzymy proces po stronie laotańskiej. Będą nam oczywiście potrzebne wizy, w naszym przypadku e-wizy. O taką e-wizę można się łatwo postarać online. Jesteśmy już na laotańskim odcinku kolei. Zostało nam jakieś dwie godziny do, do naszego celu, do miasta Luang Prabang. Pociąg będzie jechał dalej, aż do stolicy Vientiane. Jako ciekawostkę powiem Wam, że dzięki ukończeniu tego odcinka kolei z Boten do Vientiane, kolei laotańskiej, jest teraz możliwa, przynajmniej w teorii, podróż koleją, pociągiem z Portugalii aż do Singapuru. Za wyjątkiem małego, kilkunastokilometrowego odcinka na granicy Laosu i Tajlandii. Ale wkrótce ten odcinek też zostanie ukończony i wtedy będzie można przejechać z Europy aż do Singapuru całkowicie koleją.
Jestem pod wrażeniem szybkości i wygody, z jaką teraz można podróżować. Jest to naprawdę duża zmiana nie tylko dla podróżników, turystów, ale przede wszystkim dla ludzi z Laosu, dla lokalnych mieszkańców, którzy mogą teraz dużo bardziej swobodnie i wygodnie poruszać się po własnym kraju, gdzie wcześniej rzeczywiście nie mieli aż takiej możliwości. Wcześniej w Laosie nie było praktycznie kolei, za wyjątkiem małego odcinka. I już jesteśmy w Luang Prabang. Pociągiem jednak podróżuje się bardzo fajnie.